Witam Was serdecznie, ja jestem Kaliber, a w tym poradniku pokażę Wam, jak zdobyć miecz na najnowszej mapie zombie Citadelle des Morts. Na początek musicie odblokować mocne uderzenie, podążając ze wskazówkami na ekranie. Musicie otwierać drzwi do momentu, w którym natraficie na skrzynkę z trzema kłódkami, które należy zniszczyć. Ze skrzynki wyjdzie dwugłowy gul, którego musicie zabić. On zrzuci wam kryształ, który należy włożyć do skrzyni. Wtedy odblokujecie mocne uderzenie. Następnie musicie grać do rundy dziesiątej, ponieważ od tej rundy pojawią się zombie z czarnym hełmem oraz bez nakrycia górnej części ciała. Ich to jest bardzo łatwo zobaczyć. Te zombie pojawiają się zarówno w trakcie rundy, jak i pomiędzy ich przejściami. Należy takiego zombie zabić, po czym rzuci wam pieczęć potrzebną do zdobycia miecza. Teraz udajcie się do holu wejściowego, w którym znajduje się perk Vulture Aid. Znajdziecie tam cztery takie posągi, należy podejść do jednego z nich, podarować pieczęć, po czym posąg podaruje wam bękarty miecz, który należy go wziąć. Zastąpi on wam dotychczasową broń do walki wręcz. Standardowa wersja miecza jest o wiele mocniejsza od zwykłej broni do walki wręcz, zabijając zombie za jednym ciosem nawet po rundzie dwudziestej. Bez problemu poradzimy sobie z dwugłowymi gulami. Niestety z amalgatami, czy jak one się nazywają, są o wiele trudniejsze do zabicia, ponieważ one są zdecydowanie za mocne. Gdy gracie mieczem, to polecam wam użyć perku Mili Macchiato wraz z usprawnieniem Wampiryczna Ekstrakcja, który przywróci wam dwadzieścia pięć punktów zdrowia za każde zabójstwo z miecza. Ciekawą funkcją tego miecza jest blokowanie ciosów zombie, jak i specjalnych wrogów. Zrobimy to naciskając przycisk od celowania broni. Wtedy zablokuje ciosy zombie oraz ogłuszy ich na ułamek sekundy. W następnych poradnikach pokażę wam wszystkie cztery ulepszenia miecza. W tym poradniku to na tyle. Trzymajcie się, cześć.